To, co właśnie widzicie, to ja, który się stara latać na granatach Raze. Jak się pewnie domyślacie, nie idzie mi to najlepiej. Więc jeszcze przed zaczęciem materiału chciałbym Cię poprosić, żebyś zasubskrybował ten kanał. Na początek może najpierw zapoznajmy się z naszą trasą. Nasza trasa to jest odtąd lecimy na granatach. Staramy się wybijać tutaj, żeby jak najmniej dotykać ziemi i żeby jak najszybciej lecieć. I tą trasą do tego miejsca. Teraz jak tu leci timelapse, w skrócie opowiem Wam, jak dobrze latać na tych granatach. Głównym powodem, jak dobrze na nich latać, jest po prostu wprawa. Trzeba się nauczyć. Po prostu latać na nich dużo. Oto i efekt końcowy.